Czy wiedziałeś o tym, że możesz zmniejszyć swój lęk, stres dokładnie tak, jak zmniejsza się zdjęcie w telefonie? Wszystkie emocje, które odczuwamy w naszym życiu, mają swojego różnego rodzaju parametry, czyli mogą mieć wielkość, kształt, kolor i tak dalej. Dodatkowo, jeżeli popatrzysz na różnego rodzaju wspomnienia, obrazy w twoim umyśle, to one również mają różne parametry. Weźmy sobie przykład. Przypomnij sobie moment, kiedy ostatnio się stresowałeś. I zobacz, jakie kolory są w tym obrazie. I teraz zrób tak, żeby ten obraz nie miał żadnych kolorów. Zrób, żeby po prostu był czarno-biały. A teraz w swoim umyśle zmniejsz ten obraz tak, jakbyś zmniejszał obrazek w telefonie. Teraz weź sobie jakąś przyjemną, sympatyczną scenę, przypomnij sobie jakieś fajne, miłe wydarzenie w twoim życiu i rozciągnij ten obraz w swoim umyśle, tak żeby był duży, wielki. Podkręć cały kontrast, zobacz wszystkie kolory bardzo dokładnie. Mało tego, w swoim umyśle możesz nawet usłyszeć dźwięki. Widzisz, twój mózg reaguje jak montażysta wideo. Jeżeli coś staje się jasne, duże, kolorowe, to znaczy, że jest ważne. Jeżeli coś staje się małe, czarno-białe i się oddala, to znaczy, że ten element jest po prostu nieistotny. Możesz powtórzyć sobie kilka razy taką edycję, pobaw się tym. Możesz nawet zlokalizować jakąś konkretną emocję w swoim ciele. Na przykład stres, strach, lęk albo radość, motywację, ekscytację. Nadaj jej kolor, kształt, symbol. Zobacz, jak ta emocja zachowuje się w twoim ciele i po prostu pozmieniaj jej pewne domyślne ustawienia. Zobacz, jak to działa na ciebie i jeśli masz do mnie jakiekolwiek pytania o te metody, koniecznie daj mi znać w komentarzu. Widzimy się w kolejnych filmach, i baw się przy tym dobrze.